Gdzie ona może być? Jacob, uspokój się. <clears throat> Na pewno niedługo wróci. Jest najszybsza ze wszystkich zwiadowców. A jeżeli ją zadrapał, uspokój się. Ech. Dobra, uspokoję się. Patrzcie, idzie! Atena! Boże święty! Dziabnął ją! Jezu! Trzeba ją wygnać! Nie, i, i, i ja <coughs> wyzdrowieję. Nie możemy... Nie możesz! Nie moż... Nie możemy wierzyć w to, co mówi. Jest opętana. Nie, nie możemy jej wygnać. Ja tu przewodzę, jasne? Czy- Jeszcze nie znaleźliśmy antidotum na to, rozumiesz? Musimy ją wygnać. Nie!